Panie i panowie, przywitajmy gromkimi brawami mistrza skuteczności Marcina Osmana!
Influencer, który ma grupę odbiorców, know-how, e, potrafi skutecznie sprzedawać, zaprasza mnie do współpracy. Czemu to się zadziało? Bo przeszedłem test, test długoterminowości. Czyli gdy ktoś, gdy pojawi się przed czyimiś oczami wasze nazwisko do współpracy, no to on wpisuje w Google to nazwisko i patrzy, co tam się pojawia. I teraz jeżeli wartością Mirka jest długoterminowość, działanie z długą wizją, z, długo, z długą perspektywą, no to jeżeli on widzi kilkaset wideo Osmana, to co widzi? Długoterminowość, umie robić wideo, bo gada do kamery, sam robi te rzeczy, ma swoją społeczność, więc ta synergia już jest bardziej wartościowa niż no name, który ma mega eksperckość.
Panie i panowie, brawa dla Marcina Osmana!
Dziękuję bardzo.
Jak podejść do klienta w momencie, kiedy nie wszystko idzie tak dobrze, jak ja chciałbym, tak? Dostarczam mu towar, tak, nie wiem, coś się nie zgadzało, jedna sztuka gdzieś tam coś, przypuśćmy, nie dojechało na tą godzinę tylko tego.
No to ja mam strategię wychodzenia szybko przed e, z tym problemem. Szybko, dobra, co się wydarzyło, spierdzieliłem, zawaliłem, co możemy z tym zrobić?
Robię tak mimo wszystko, ale nacisk od strony klienta jest taki, że znowu coś, znowu coś, znowu coś, znowu mi się coś nie podoba, nie jestem...
No. Jak mu to podajesz? To jest kluczowe.
Wiesz co, w normalny, jestem, jestem, jestem na, z nim na bardzo takiej, nazwijmy to, fajnej relacji, tak? Jest tam mega spoko koleś, tam podobny w podobnym wieku i tak dalej, i tak dalej.
Stary, jestem dzisiaj w restauracji, zamówię sobie bulion warzywny. Pani przynosi zupę, nabieram łyżkę, ona smakuje jak woda z cukrem.
No.
Mówię jej, ta woda smakuje jak woda z cukrem.
Aha.
Niemożliwe. Zaniosę do kucharza. Przychodzi cała czerwona i co się okazuje? Kucharz zamiast zupy nalał mi do talerza karmel w płynie. Przeprasza, zdejmuje zupę z rachunku, pyta, co chce zamiast tego.
Mhm.
Wszystko jest happy, bo jest żartem. Ale lepsza jest rozmowa, ale też e, świadomość tego, że nie z każdym się dogadasz zawsze.
Nie, nie. Aha.
Przepraszam, spierdoliłem.
Żebyś nie? No.
Sorry.
Przyznać się do błędu, tak dalej, tak?
Wydarzyło się to, ponieważ to, to, to i to. Zrobiliśmy A, B, C, D, żeby to się nie powtórzyło.
Mhm.
Przepraszam.
Daj nam szansę, jeszcze kolejną przepuśćmy, tak, bo zobaczy, że następna dostawa będzie o czas, tak, porozmawiać.
Tak, tak. Czy możemy razem pracować? Czy nasze zaufanie jest ok?
Aha. Mhm.
Pytania.
Czyli generalnie słuchać jego.
Tak.
Tak, my chciałyśmy tak naprawdę, Ania, nieźle.
Dalej nie wiem, kto jest która. Ola. Ola, Ania.
No. E, chciałyśmy tak naprawdę podziękować przede wszystkim, bo dzięki naprawdę tym materiałom, a zwłaszcza temu jednemu e, filmikowi, e, gdzie opowiadałeś, jak założyć sklep internetowy w kilku krokach. Nie wiem, po pięć razy chyba go oglądałyśmy. E, no i wiemy już po prostu, co robić. Teraz nie mamy pytań, bo wdrażamy po prostu wszystko po kolei i będziemy cię
Jak wdrożymy i będziemy mieć dużo pytań.
Ja mam jedną rekomendację dla was.
atakować.
Tak, no dawaj.
Dawaj.
Zmieńcie telefon na lepszy. Jakość waszych materiałów wideo na Instagramie nie jest taka, jak mogła być. Jesteście ładne, ale wasz telefon nie oddaje tej ładności.
A, a na przykład, poczekaj, bo wszystkie materiały,
Kup iPhone'a. Kup iPhone'a.
Bo ja znam wasze materiały, więc to jest pierwsze, czego zauważyłem.
No dobrze, super.
Dzięki.
Cześć.
Cześć.
Prowadzę gospodarstwo rolne i mam takie sytuacje, że mam kilka pomysłów, ale takich krótkoterminowych, na przykład y, tunel z pomidorów będę sadził i chciałbym na przykład sprzedawać w słoikach. Tylko to nie jest długoterminowe, że nie chciałbym jakiejś globalnej firmy, tylko na taki sezon, na przykład na dwa trzy miesiące.
Ja też nie. Rozumiem. Tak.
Polecałbyś mi to y, content tworzyć w tym kierunku, na, Instra- na Instagramie na przykład?
I to jest jakieś warzywo bio, czy nie? Bio, eko, czy nie? Normalne.
Y, tak, tak.
I teraz, ludzie, którzy szukają rzeczy bio, mają obsesję na punkcie jakości. Teraz, jeżeli pokażesz w internecie produkt, jakość, limitowana ilość, cena może być dwa, trzy razy większa i to jest to, w co ja bym szedł, bo sam bym chętnie to kupił.
No rozumiem.
Czy jeżeli to uruchomisz, kupię u ciebie pierwszy produkt.
Bo myślałem, że to źle myślę, żeby robić takie rzeczy, bo mieszkam na wsi i mam...
Super, super. A to jest eksperyment, hipoteza.
Mhm.
Sprawdź to.
Tak.
Nikogo nie słuchaj, nikomu nie wierz, sprawdź to. Czy pokaż rynkowi ofertę i sprawdź, czy oni chcą to kupić. Obejrzyj sobie na YouTubie, jest takie godzinne wideo, gdzie mówię dużo o mailingu.
Jakaś stała?
Ono jest w ciągu ostatnich trzech tygodni wrzucone, takie wideo prawie ma godzinę. Tam jest cały wykład o mailingu.
Okej, dobra, elegancko, znajdę.
Mega.
Dzięki, dzięki.
Proszę bardzo. Dziękuję bardzo.
Powodzenia.
W życiu ważniejsze jest usuwanie, a nie dodawanie. I większość osób w, w rozwoju osobistym wykłada się dlatego, że chcą dodawać, nakładać na siebie kolejne warstwy. Mamy tutaj najbardziej znaną rzeźbę na świecie, prawda? Ale ta rzeźba powstała z tego bloku. Więc ta rzeźba, ten ideał nie powstał przez dodawanie, tylko powstał przez usuwanie.
Przepraszam bardzo, ale ja z tymi trzema przystojnymi panami to muszę mieć zdjęcie.
O, pewno, pewno. Twoje głupie sobie zróbmy jakieś. Tak? Jakie chcesz? No i mamy to. siódmego marca, konferencja Marcin Osman, Mirek Burnejko, Rafał Mazur zakończyła się. Uważam, że dużym sukcesem. Rozmowy kolorowe jeszcze trwają i już. Miesiąc przygotowań. Blisko pięćset osób na sali. Zrobiliśmy to. Natychmiastowa implementacja. Pomysł, akcja, wykonanie i już. Co będzie kolejne? Zobaczymy. Może event na pięć tysięcy osób. A na razie odpoczniemy po eventach trochę. Dzięki, że byliście z nami w całej tej relacji wideo.